Nowa limitowana kolekcja ubrań i gadżetów Record Me jest już dostępna. Przejdź na kamerzysta.store lub kliknij link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Karinka, ale ty na pewno chcesz zacząć odcinek?
A dlaczego nie?
Jesteś pewna, że jesteś dobrą prezenterką?
Jestem znakomitą prezenterką.
No ja raczej bym w to powątpiewał, no ale dobra, dam ci szansę.
Witajcie kochani na kanale Kamuś. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak trenuje Hater69 do pojedynku z wiemy wszyscy kim, nie będziemy nikogo promować. Także zapraszam państwa do oglądania.
Gdzie subskrypcje?
Subskrypcje. Tutaj i tutaj trzeba.
A nie, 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 nie.
Tu i tu.
Nie, musisz powiedzieć tak ładnie. Zamów ich, do końca wakacji mamy wbić milion subskrypcji.
Kochani, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Kamuś, to taki sam czerwony przycisk wciśnijcie tam na dole.
Okej, czyli ty zostajesz prowadzącą dzisiejszego odcinka, tak?
Prowadzącą tego kanału. Oj, ciekawie.
Nie, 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 nie. Ale naparza.
Dobra chłopaki, dzisiaj nagramy wasz trening.
Ja nie będę żadnych treningów przeciwnikowi pokazywał.
Zmęczony? Nie, nie ma takiej opcji.
Ja sobie trenuję dla siebie, tak? I tu mój trener na kanale zostaje, nie? Od dzisiaj.
Że słucham?
A co, ty głuchy jesteś?
Że on zostaje u nas na kanale, tak?
Tak, bo to jest mój trener.
Przecież ty nawet nie wiesz, ile on nam krwi przelał. Złej krwi. Ty jesteś niepoważny, że on ma zostać na kanale.
To jest rodzina Wioli.
Ja nigdy źle dla ciebie nie chciałem.
Jak ty sobie wyobrażasz dwie osoby z rodziny Wioli na kanale?
Dwie wiole to jest za dużo.
Dobra, no to co ma zrobić, żeby zostać, no?
Nie ma opcji takiej.
A ja wszystko zrobię.
Znaczy mi się wydaje, że można dać mu szansę.
No może daj mu szansę.
A dlaczego szansy? Nie, uważam, że nie.
No bo mnie trenuje.
Bo tylko ale ja jestem dzisiaj prowadzącą i to ja decyduję.
Że słucham?
No tak.
A, właśnie.
Ostatnio mnie oszukałeś, zostałem.
No.
Czyli co, ty jesteś prowadzącą i będziesz decydować o tym, że...
I nie masz w dzisiejszym odcinku zdania. Ciesz się, że tylko w tym odcinku.
Prawa głosu.
I chcecie mu dać szansę?
Tak.
Ale on jest ogólnie normalny, najnormalniejszy z nich wszystkich.
Ogólnie on był najnormalniejszy z nich wszystkich, prawda? Był taki najbardziej przyzwoity, przyzwoity.
Do czasu, do czasu, do czasu.
Ostatnio mnie oszukałeś.
Dobra, weź się ogarnij, człowieku.
Zostanę.
Właśnie, a poza tym tak mówił.
Trenuje mnie i...
Pamiętasz to? Te słowa z twoich ust?
Ale nie uważam, że to jest dobry pomysł. Nadal nie uważam, że to jest dobry pomysł. Karina,
A chcesz zostać?
A ja uważam, że to jest dobry pomysł.
masz prawo decydować, ale musisz się też zgodzić na moje warunki.
To znaczy?
Musimy się dogadać.
Z racji tego, że ja dzisiaj jestem prowadzącą tego odcinka, przedstawię Ci teraz reguły, dzięki którym będziesz mógł dołączyć do naszego składu. Będziesz musiał wykonać różnego typu zadania.
Ale jakie zadanie?
No zadania normalne,
Ale nie będzie
Zadania, no!
a jakie zadania?
żadnych zadań. Dlaczego mają robić jakieś gówniane zadania?
Że słucham? Nie dość, że nikt go tutaj nie chce, to jeszcze w ogóle ma nie zrobić zadań i po prostu tak sobie dołączyć do kanału? Ty jesteś niepoważna?
Tak, bo
No
Nie.
jest moim trenerem.
wbijam, kurde, robię progres.
Nie jest zły przecież.
Ale...
Czego się nic nie odezwie?
Praca.
Wiolka, to jest twoja rodzina, to mówi samo za siebie, że to jest zło najczystsze.
Co by się nie działo, ty i tak staniesz po stronie rodziny.
Ale ty
Ale on jest
No to akurat prawda.
sam wiesz, że ja się podejmę każdego wyzwania.
najnormalniejszy.
Co?
Wiesz o tym, że ja się podejmę każdego wyzwania i dlatego się boisz.
Co?
No właśnie, no to on się podejmie, no.
Weź się nie błaźnij.
Ty się podejmiesz, tak?
No tak.
Podejmę się każdego.
Wymyśl coś dobrego, bo cofniemy i będziemy to robić do rana.
Ja? No ja mam pierwszy taki pomysł, żeby na przykład spalił swoje odzienie wieśniackie.
Jak?
Jako, żeby się...
I co, w gaciach będzie chodził, tak?
Tak.
Karinka, co ty w ogóle za zadanie dałaś tak naprawdę, bo...
Żeby sprawdzić jego właśnie takie zdolności do zrealizowania zadań. Jak widać, nie potrafi sam nic zrealizować.
Ale dlaczego on w ogóle wziął dredziarza i...
Dlatego mówię, sam nie potrafi zrealizować, nie potrafi nawet spalić własnego ubrania.
No bo szukają, kazaliście mu szukać drewna, no to przepraszam bardzo.
Myślisz, że ja specjalnie tak...
No dobra, no ale to wiesz, drewno jest wszędzie.
No to sobie tam wejdź. No to sobie wejdź, no to zbierz.
Ale widzisz, sam nie potrafi, poszedł.
Widzisz, ile tam jest pokrzyw? Widzisz, ile tam jest pokrzyw?
Ale Oni te pokrzywy to rwali gołymi rękoma.
Krzaków?
Ale dlaczego w ogóle wy mu pomagacie? Bo ja też tego nie rozumiem do końca.
Ja nie pomagam.
Kto mu pomaga?
Przecież powiedziałeś, że go nie chcesz, a teraz mu pomagasz nagle?
Nie pomagam, tylko chciałem... No przez przypadek mu pomogłem.
No, pomagasz mu. Nie, nie pomagasz mu przez przypadek, doskonale wiesz, co robisz.
Przez przypadek mu.
I ja zostałem sam tak naprawdę.
Czemu? Nie, nie mów tak! Jestem z tobą, tylko z tobą, zawsze z tobą.
Ściągaj tutaj gacie i pakuj do ogniska. Gacie też.
Nie no, gaci niech nie ściąga, bez przesady.
No bez przesady! Nie.
Zresztą te gacie to chyba z jakiegoś Pepco, co? To tak...
Z Kauflandu.
A, no i widzisz, no i miastowo. Miastowo.
A ty nie masz podobnych przypadkiem?
Ale te wspomnienia...
Ja?
Kończy się twoja legendarna koszula, w której występowałeś prawie na każdym filmie.
Zrobiłeś sobie ostatnie zdjęcie?
No właśnie nie.
No to już nie zrobię.
Dawaj, wyciągaj telefon, zrób mu fotkę, tak jak on pali te ubrania. Będzie śmieszna na Insta. Się
Czyli teoretycznie
No co, no mamy pierwsze zadanie zaliczone.
jak super bohater.
A przepraszam bardzo, co ty robisz za przeproszeniem?
No daję ciuchy, twoje stare, chyba mogę. Nie będziesz w nich chodził.
No nie będę, ale dlaczego masz oddawać moje rzeczy?
To mogę czy nie? W majtkach mam chodzić? I tak są bezużyteczne, no to co ci
Dobrze, daj mu to.
Co jeszcze?
szkodzi?
Co jeszcze? To są te wyzwania wasze, tak? To są te wyzwania.
No właśnie widzę, jakie te wyzwania. Oni próbują chyba mu umilić życie, a nie dać wyzwania.
To są te wyzwania, tak? Aha. Przejdźmy do czegoś konkretniejszego w końcu.
Drugie zadanie?
Nawet nie wiem, czy chcę się pytać jej, ale
Może dredziarz my wymyślimy.
Karinka dzisiaj prowadzi.
ona przyjmuje pałeczkę.
Karinka dzisiaj prowadzi, więc Karinka dzisiaj wymyśla sobie.
Ale to nie znaczy, że nie możemy zarzucić pomysłem.
No to możecie zarzucić, a ja rozważę tę propozycję.
Dredziarz, jesteś pewny? To jest hardcore.
No jestem pewny. W sensie to nie jest hardcore moim zdaniem. To jest takie średnie.
Dobra, Karinka, postanowiliśmy razem z dredziarzem, musisz przekazać informację, że chłopak ma zerwać pokrzywę, przynieść ją tutaj i skonsumować.
Czy to normalnie jesteście, no bo krzywy będzie jadł.
No nie wiem, a nie stanie mu się krzywda?
Nie, przynieś największą pokrzywę, jaką znajdziesz i proszę ją tu skonsumować.
Podoba ci się? Kamuś?
Może być?
Odpowiada ci czy nie?
Kogo to był pomysł? Może być?
Może być.
Starałem się, no musiałem ponad pół kilometra wejść w las, żeby ją znaleźć.
Nie no, tutaj mamy duże pokrzywy, nie?
Masz widelec, sztućce.
Macie jakiś ketchup może macie do tego? Bo ja pokrzywy to nie
Ty chyba jesteś nienormalny jakiś, niepoważny.
Mamy keczupik.
Chcesz z keczupą mieć pokrzywę?
No tylko z ketchupem.
Może to mu ulży. Może to jakaś metoda, nie wiem, jakieś tajniki, że z keczupem mniej boli.
Ale ona wygląda, Jezu, mi się niedobrze robi na sam widok.
To jest obrzydliwe.
No cóż, no smacznego.
No dziękuję bardzo.
Oj, zaraz coś nie będzie tak miło, coś czuję.
Dogodny okres, naprawdę dobry. Dojrzała.
Dogodny?
No, dojrzała.
No widać, że dojrzała, nie?
Nie chcesz spróbować, Kamuś?
A ja podziękuję.
Ja nie próbuję.
On udaje twardego, ale zaraz gwarantuję ci, Wiolka, że aż tak twardy nie jest.
A ty? Powiedz. Dobra.
Gwarantuję ci to.
Wielka, dawaj, spróbuj jedno.
No ale wiecie co? W sumie jest trochę gorzka strasznie. Muszę zjeść całą?
Gorzkie.
No.
Ale mi się wydaje, że już tak, i tak już dużo zjadł.
Że słucham?
Ale...
Wy wyznaczyliście zadanie, no wykonał je prawie.
Że słucham?
Oni są przeciwko nam.
No tak, ja prowadzę, ja decyduję. Wykonał zadanie, a wy nie macie z to gadania, no.
Ty jesteś bezczelna, Karina, w tym momencie.
Ja jestem bezczelna.
Czyli wykonałem zadanie, tak?
Ja prowadzę odcinek, ja decyduję.
Ja uważam, że nie.
Okej.
A nie.
No, co jest? Po co wyszliśmy w ogóle na dwór?
Mam pomysł. No bo jedziemy do sklepu i w tym sklepie Adam będzie miał do wykonania kolejne zadanie.
No. Adam?
Adam, a jak inaczej, no?
Ale kto to Adam?
Adam, kuzyn Wioli.
Skąd ty wiesz, jak on ma na imię?
Wiola to jest prawie nasza rodzina, rodzina Wioli to też dla nas rodzina. No dobra.
Aha, to ja powinienem znać pół miasta.
<laughs> No tak powinno być. Mniejsza. Pojedziemy do tego sklepu i będziecie mogli mu wymyślić piosenkę, tekst piosenki, którą on będzie musiał zaśpiewać w tym sklepie publicznie. Śpiewać w tym sklepie.
Ale możemy ułożyć dowolnie, co chcemy?
No tak, no chciałam wam się zrekompensować.
No dobra. Dredziarz!
Wręczam ci ten cudowny tekst napisany przeze mnie. Proszę, oto on.
Ogólnie ja nie wchodzę z wami, mimo że to był mój pomysł, ale ja nie chcę sobie wstydu po prostu narobić.
Że co? Ja będę się wstydził tego nagrywać.
Musisz wydrzeć ryja, nie? Tekst jest ostry.
Mam krzyczeć głośno, tak?
Tak, no.
Jestem w tej Biedronce, no i robię sobie rapy. Jestem w tej Biedronce, no i kupię ser na raty. Nie stać mnie na bułki, no i nie stać mnie na kwiaty. Kupię jej batona, niech się cieszy, szkoda kasy. Nie dostałem dziś wypłaty, ale jestem głodny jak ten pies i kudłaty. Jak modelka z Instagrama zeżrę sobie trochę waty. Nie wydam tu grosza, szkoda na to mojej kasy. Lecisz dalej?
O, przepraszam pani, przez przypadek wpadliśmy na pani.
Jeszcze raz? Lecisz dalej?
No jeszcze raz! Yo!
Głośniej teraz.
Jestem w tej Biedronce, no i robię sobie rapy.
Głośniej!
Jestem w tej Biedronce i kupię ser na raty.
Ej, ej, ej!
Nie stać mnie na bułki, no i nie stać mnie na kwiaty. Kupię jej batona, niech się cieszy, szkoda kasy.
Yo!
Nie dostałem dziś wypłaty, ale jestem głodny, jak ten pies i kudłaty.
Yo!
Zaraz, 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 chwileczkę.
Ej, ej, yo, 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 yo.
Halo?
Jak modelka z Instagrama zeżrę sobie trochę waty.
Wyłącz tą kamerę, już w tej chwili.
Nie wydam tu grosza, szkoda na to mojej kasy.
Słyszałeś? Słyszałeś, co ja powiedziałem?
Słyszałem.
To wyłącz.
Dobrze, dobrze. A ładnie śpiewa, nie?
Do widzenia.
Jakim prawem nagrywacie?
No dobra, jak na razie wykonał wszystkie praktycznie zadania, ale po co tutaj przyszliśmy, co?
No, żeby wykonał nowe zadanie.
No, co wymyśliłaś?
Będzie pchać auto.
O jest.
O kurczę.
Ambitne.
Ej, niestety to źle się skończyło.
Ale to jakiś musi mieć odcinek wyznaczony. Ile ma metrów przepchać? Jak nie przepcha, to wylatuje z kanału. Skodę czy to auto?
Skodę, no gdzie?
No bez przesady. Szkoda.
Nie no, może jednak Audi, no zobacz.
A może jednak Skodę?
Dawaj, ja dla takiego chłopaka.
No dobra, Karinka, decyduj.
No Skodę, no Skodę, no gdzie takie wielkie auto, no.
No dobra, to słuchaj. Powiedzmy, że do tamtych drzew, tam takie okrągłe.
Dobra, lecz. Siła, forma, masa. Ej, ale to jest niemożliwe, przecież on nawet tego nie pcha. Zobacz, widzisz?
No bo to samo z góry zleciało.
No właśnie.
Ale tam będzie zaraz, będzie mieć pod górę.
No to chodź, dawaj.
No bez sensu, jak on to już zrobił.
Zadanie wykonane.
Dobra, to troszeczkę powiem wam, że jednak źle obliczyłem, bo myślałem, że to by większą ciężkość mu sprawi.
Trudno, masz problem.
Inaczej sobie to troszeczkę wyobrażałem, szczerze mówiąc.
Ja też myślałem, że te zadania będą cięższe.
Dawaj do tego bagna go, niech przejdzie przez całe bagno. To jest dopiero wyzwanie.
Niech się utarza w bagnie.
Wytarza. Wytarzać się każdy może, ale chodzi mi o...
Ale nie o to chodzi. Niech przejdzie przez całe bagno.
Przejdzie od początku do końca, przecież to jest dopiero wyzwanie.
Ale słuchaj, niech przejdzie przez całe bagno i niech zrobi jak Shrek, czyli wykąpie się w błocie.
Przeszedłbyś? Ja bym chyba nie przeszedł. Mocne, to jest chyba najcięższe wyzwanie, nie? Przejdź.
Jesteś gotowy?
Chcesz mnie trenować czy nie? No to właśnie idź, a nie.
Ale po co ty w rzeczach wchodzisz? Przecież możesz się ściągnąć.
Ściągnij chociaż koszulkę.
Nie, tak patrzę na tą wodę, wiesz, wolę zostać w rzeczach.
Dobra i...
To i tak są twoje.
Ale ja ci już drugich nie dam.
Boże, dobra, weź już nie przesadzaj, tak?
Karinka mi da.
Wchodzi ci do bajora, no hello.
Tu na samym starcie już mnie wciąga, nie?
Twój kolega tutaj był, tylko że wiesz, że on nie musiał przechodzić całego.
Że on się tylko zanurzył.
Dobra, patent wymyśliłem, będę szedł na ścinach. Trzeba mieć taktykę, nie? Jak na walkę.
Ty jesteś w 1/3 tak naprawdę.
Dobra, no. Nie wiem, czemu sobie tak radzi, nie powinien tak sobie radzić, ponieważ powinien wyjść i się poddać, moim zdaniem, ale no sobie radzi, niestety sobie radzi.
Bardzo podejrzanie ciepło i zielona woda, tak dziwne, nie?
Mnie to najbardziej zastanawia ta pijawka, co mu się tam przyczepiła do nogi.
Stary, masz całe nogi w pijawkach.
Dobra, nie poddam się.
Sprzedam na aukcji, na Allegro, mogę to sprzedać, po prostu sprzedać.
2/3 już przeszedłeś.
Kurwa, tam coś pływa.
Żaba.
Już jest, dobra, przeszedł, udało mu się. Zaliczamy, no, zaliczamy, niestety, zaliczamy.
Serio, myślałem, że na coś więcej postać, nie?
No i widzisz?
A pokaż nogi.
Jakieś gówno tylko. Elegancko.
Uważam robaki po tobie. Ogólnie, fu, obrzydliwe to jest, śmierdzi od ciebie.
Ale to nie koniec na dzisiaj, nie? My tak się łatwo nie poddamy.
Co jeszcze?
Spokojnie.
Już nie mogę doczekać.
Dobra, co wymyśliłaś, Karinka?
No domyśl się.
No już się domyślam też.
No co tutaj można wymyślić innego niż siedzenie w saunie?
No co, nie wiem, mycie toalety to chyba sauna jest tutaj.
No dobra, ale ile? Ile ma siedzieć?
Ile czasu?
To 15 minut chyba.
Nie.
Nie.
A ile?
A 15 minut to co to? To jest sama przyjemność.
Nie no, 15 minut to krótko.
Pół godziny, ja zawsze wytrzymuję 10 minut.
Godzina. 110 temperatura, także...
To się ugotuje.
No, będziemy patrzeć, czy tam przypadkiem nie zgonuje, nie?
O.
Serduszko ci namalował.
O.
Mi?
Tak.
Ale czego mi?
Bo chce się podlizać.
Na górze nie siadaj, bo do góry idzie ciepło.
<laughs>
Ale nawet nie będziemy mieli go nagrać, no dobra.
Czemu mu podpowiadasz?
To może weź tam, wyjdź z
<laughs>
Dredziarz, popilnujesz?
nim.
Bo oni będą próbowali oszukiwać.
No pewnie tak.
Dlaczego tak uważasz?
To dla mnie jest kara, to dla mnie jest kara, bo mi się nie chce.
Tak.
Karinka tutaj wszystkim zarządza, niech ona pilnuje.
Nie, to ja w takim razie zostaję tutaj z nimi, bo one oszukają.
Nie chce mi się tu stać przez godzinę.
Nieprawda, dlaczego takie nas masz? Naprawdę myślisz, żebyśmy cię oszukały?
Tak.
Dobra, w ogóle Wiolka przed.
No i co? Godzinka minęła.
Wytrzymał.
A może zemdlał?
Nie, rusza się.
Żyję, spokojnie.
No dobra, wyłaź!
Trochę oczy szczypie, ale tak to nie ma tragedii.
A może wróciłbyś na drugą godzinkę jeszcze?
Nie, podziękuję już. Podziękuję już tego.
I co, zaskoczone?
Nie, no wiedziałem, że wytrzyma.
Ty byś żadnej z tych rzeczy nie wytrzymał na ich
Co jeszcze wymyślisz?
A tam, oj, oj, do czego?
miejscu. Nie wszedłbyś do tego bagna.
Pieprzysz głupoty, Wiolka. Zresztą w saunie wytrzymałem godzinę 30 ostatnio, więc gadasz głupoty.
Nie wszedł. Ale ja mówię o bagnie.
No dobra, wiesz, co cię czeka, nie? Zdajesz sobie sprawę?
Też się już domyśliłem.
Obrzydlictwo najgorsze. Aż niedobrze mi, nie?
Dredziarz, tam nie trać tych jajek, on ma wszystko wypić.
Wiem, dobra,
A ty jesteś
Nie rób
będzie dobrze.
dredziarz lewy.
syfu.
Będzie dobrze mi, nie? Jak o tym myślę, to mnie zbiera na wymioty.
Marnujesz jeszcze, marnujesz.
Dobra, to ci dam o jedno więcej, no i tyle.
Ile ogólnie jajek mu dać?
Ile się da?
Już jest 10.
Do pełna, do końca.
10, 10 już jest.
Nie jest 10.
Do końca lecimy, dopóki nie zapełni się cała zawartość w tym... Co to jest?
Karawka możesz powiedzieć.
Karawka?
Nie, no nie karawka, ale podobne.
Tak, jak to się nazywa? Co to jest w ogóle? Butelek.
O, z zupinkami troszeczkę naleciało.
Smacznego. A może dodamy może jakieś przyprawy do tego? Miałbyś ochotę może na paprykę?
Czemu ty rozlewasz?
No dobra, wystarczy już tych jajek. Ile tam rzuciliście?
No do końca.
12?
Jeszcze jedno.
Nie, wystarczy!
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Nie, bo szyga się, no.
Jeszcze.
Co my będziemy żałować? Nie przesadzaj.
Na zdrowie, proszę bardzo.
Niech ma.
Idealnie, zobacz, pokaż do kamery. Idealnie do końca się nalało.
Obrzydlistwo.
Idealnie.
O Jezu!
Nie wierzę w to. Obrzydlistwo najgorsze.
Ale ja cię współczuję.
Nie wiem, czy za dużo mu tego nie daliście.
Dredziarz.
To niech wypije do połowy chociaż, no. Bo za dużo faktycznie daliśmy.
No zobaczymy, jak pójdzie po pierwsze.
O fu.
Uj!
Na hardkorze!
Uj!
O Jezu, jak mu leci te żółtko z ryja.
Uj, uj! Uj!
O Jezu.
Dobra, zaliczone!
Cofnie go, cofnie go, cofnie go. Czy nie?
Ty, ile ty wypiłeś tak?
Ojej!
No dawaj, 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 szybko.
Dawaj, dawaj, szybko, ty!
Do końca, no.
Obrzydliwe.
O Jezu. O Jezu.
Oh my goodness!
Nie, nie mogę na to patrzeć. Nie mogę na to patrzeć, nie! Nie, nie mogę na to patrzeć, nie mogę.
Dobra, daruj już, człowieku, no kurde, no.
Nie, nie mogę na to patrzeć.
Co jeszcze mam tu wypić?
Nie, już nie.
Zostaw, weź.
Zaliczone? Karinka
Zaliczone.
To zaliczone, ja już dawno mówiłam, że zaliczone.
zaliczone? A mogę trochę
Ona po jednym łyku powiedziała, że zaliczone.
Daj mu papier, daj mu papier. Trzymaj.
Obrzydliwe.
I co teraz powiesz, co zaliczyłaś?
I co, nie wiesz co powiedzieć?
Ja myślę, że taki pracowity wieśniak, który wam tutaj pomoże,
Uuu, zatkał cię.
Nie wiem, no.
się przyda.
To co, Kamuś, jakie kolejne zadanie, które wykona?
Ale to ci smakowało, czy co? Bo ja nie rozumiem teraz.
Bez smaku.
Bez.
Na wsi tak się jadło. Tak się jadło, prawda?
Ile on przed chwilą jajek zjadł?
Nie wiem,
12?
Tak będziesz tak masę robił do walki.
nie mam pojęcia. Wrzucałem na ślepo, nie?
Ja tak masę będę robił.
Tak będzie masę robił do walki właśnie.
Ty, a dawaj po jednym.
No dobra, to co?
Zwymiotuję w tym basenie. Widzowie już się domyślają, że musi tam wejść.
Nie podoba mi się.
Musisz tam wejść
Pobijesz mój rekord?
Jaki masz rekord?
i pobić rekord dredziarza. Oczywiście będziesz mieć ułatwienie, bo nie będziesz 5 metrów pod wodą, tylko będziesz 30 centymetrów pod wodą, żeby ci po prostu głowa nie wystawała. No i tyle. Masz wytrzymać minutę 20.
Znaczy ja miałem tam trochę więcej, nie? Ale minutę 20 będzie dobrze. Jak to pobijesz pod wodą, no to jesteś tutaj normalnie już... To jest ostatnie wyzwanie, tak?
No ja już więcej go nie chcę męczyć, bo sam siebie męczę tak naprawdę, nagrywając ten odcinek.
Dobra, w każdym razie będzie wszystko zaliczone i masz przepustkę, nie? Możesz mieć kilka prób, nie? Po prostu musisz to pobić.
Myślisz, że pobijesz?
Dobra, ja już nie chcę być prowadzącą, bo mnie komary gryzą.
To idź, idź, idź już w ogóle!
Rezygnuję z tej funkcji.
Idź.
Dobra, dredziarz, przejmij pałeczkę.
Ładnie się pożegnajcie za mnie.
Nie jestem dobry, a tym bardziej, że jeszcze mi się
Pa, pa.
Zapraszam cię do basenu.
odbija mi się jajkami strasznie.
Zapraszam cię do wody. Tylko nie zwymiotuj tam w tym basenie, bo może być nieciekawie.
Tak,
To nie jest, że brudna, bo myślą, że brudna, to jest po prostu woda z ziemi, wydobywana z ziemi i ma taki kolor, nie?
ona jest jeszcze lepsza jak te kranówy w Tak.
<laughs> Jeszcze lepsza. Lepsze.
Jezu, jak tu komary gryzą.
Warto tu wejść.
Jak, zimna woda czy ciepła?
O, nie jest fajne. Zimna jest. No, dobra, może dajmy mu tą minutę, co? Minutę 20.
Ale dobra,
Dobra, kto ma stoper?
Zobaczymy, jak ci pójdzie. Ja wyciągam już telefon.
Pamiętaj, głowa w dół.
Zobaczymy, jak sobie poradzisz, nie?
Ale co, on musi pod wodą wytrzymać?
Wchodzimy.
Tak.
Bez tlenu.
No a jak?
Nie no, z tlenem.
Weźmiemy mu rurkę, wyłożymy.
A tam jest rurka, to jest oszustwo.
<laughs> Faktycznie. Dobra, w każdym razie wbijasz się?
Ale nie zrobił.
Tak, ale rękę będę trzymał u góry, bo mam tutaj tatuaż.
O, ale tu żuk jest, patrz.
O fu!
No dobra, dawaj.
Jakie robactwo najgorsze!
Dawaj, Dredziarz, odpalaj.
Obleśne. Nie wiem, czy ja chcę tu stać i być już tu przy tym basenie.
Dobra, odpalaj to.
Ja nie lubię robali.
Dobra.
Dobra, w każdym razie 3, 2, 1, lecisz. A bo on ma ten
Co to ma być?
tatuaż.
Ty, wypierdala mnie do góry. Czekaj, muszę innym patentem.
To był zły sposób. Pierwsza próba spalona. Leci czas. Trzymaj się tutaj.
Chyba na tym odpadnie, wiesz?
Na ostatnim zadaniu? Nie no, wytrzyma.
Tak mi się wydaje.
Myślisz, że minutę 20 czy minutę mu dać?
Walnij go w rękę tu. Nie, dobra, spokojnie, spokojnie. Ma pod wodą.
Nie ma opcji.
Uuu.
Nie ma opcji.
Minutkę chociaż.
Nie ma opcji.
Minutki nie?
Ale ja wytrzymałbym max 15 sekund, to i tak
Minutki?
Nie ma opcji.
dobrze było. A to był pomysł Kariny?
Nie.
Nie, to był pomysł mój.
Ale Karina prowadzi dzisiejszy odcinek, ja pójdę się jej zapytać.
Tutaj trafiliście na moją słabość.
<laughs> Idzie, zobacz.
Co mówisz?
Pierwszy raz trafiliście na moją słabość, nie dam rady.
Ostatnie wyzwanie, widzisz jak to kluczowo wyszło? Dorwaliśmy się do ostatniego wyzwania, odpuszczamy mu?
No to co? No, mi się wydaje, że chyba pora się pożegnać.
Nie. <laughs>
No,
Przykro nam.
No ty debilu, no.
Ej, nie no,
Takie rzeczy przez cały dzień robił, a ty mu teraz na koniec mówisz, każesz mu siedzieć pół godziny bez tlenu i mówisz, że nie zaliczył, a kto normalny by zaliczył tyle
no ale nie zaliczył zadania.
no jak?
czasu pod wodą?
No to jest tylko basen, to jest tylko pod wodą,
Ale
Ci rąbnięci.
wytrzymanie pod wodą.
spoko, masz prób tyle, ile chcesz.
Więc zostawiamy cię, ja będę cię pilnował i zobaczymy, jak ci pójdzie, nie?
To jak to zrobi, to co jeszcze następne będzie myślicie?
Chcesz spróbować jeszcze raz?
Ach, spróbuję, no, ale nie dam rady na to.
No nie mów, jak będziesz mówił, że nie dasz rady, to nie dasz rady.
A jak ma dać radę, jak się udusi, nie rozumiesz?
Dobrze.
Nie przesadzajcie. Ty kawał chłopa, wytrzymasz.
Dobra, jak wytrzyma, to po prostu mi to powiedz.
Dobra.
O, idą. No właśnie.
Na pewno zaliczył.
Zaliczył?
Nie podołał.
Ja zawsze zaliczę.
Nie podołał. No to super, no to mamy sprawę załatwioną.
Ale jaką zaliczył?
Sprawę załatwioną.
Nie podołał. <laughs>
No, wylatuje z kanału.
Przecież wykonał wszystkie pozostałe zadania.
Właśnie, tylko jednego nie wykonał.
Słucham?
No ale miał wykonać wszystkie.
Że co? Nie podołał.
Dobra, zróbmy głosowanie, zróbmy głosowanie.
Jakie głosowanie?
Jakie głosowanie?
Głosowanie już było na początku filmu, nie ma żadnego głosowania.
To jest za, żeby został.
Nie, to nie głosowanie, demokracja.
Ja!
Ale jak?
Bo to jest sprawiedliwe, bo
Ale ten
Tak, Wiola?
Tak.
film nie ma sensu!
Ja ręka w górę.
Tak, a ty jesteś za, żeby został? No, czyli 4 głosy, a ty jesteś jeden.
2 na 1.
Ale wy jesteś...
Ale co oni robią w ogóle?
Ale dobra,
Nie, wszystkie
Oszustwo!
dwa.
zadania,
Ale to równie dobrze moglibyśmy w ogóle filmu nie nakręcać, bo nas przegłosowaliście.
nie, wszystkie zadania wykonał.
Ale takie filmy...
Tylko jednego nie podołał, tylko jednego, bo to jest praktycznie niemożliwe.
Takie rzeczy mu kazałeś robić?
To jest niemożliwe! Pod wodą...
No bo wcześniej to ty praktycznie zemdlałeś po W tej wodzie, żeby tyle wytrzymać.
Dobra, no i warto się poświęcić. W każdym razie nieważne. Moim zdaniem to jest nie fair. Wyzwania powinny zostać wykonane od początku do końca.
Też tak uważam.
Wszystkie wykonał, oprócz jednego.
Od A do Z.
I to, co w ogóle robicie...
Bo ty prowadziłaś odcinek i wszystko twoja wina jest.
Ty jesteś też trochę nie fair.
Twoja wina, bo to ty prowadziłaś.
Poświęcił się we wszystkim.
Gdybyśmy my prowadzili, to by tak nie było. A ona
Ale
Dobra, dredziarz.
prowadziła.
wy jesteście chamy, on to wszystko
No chamy.
Samy.
słyszy, kurde.
Ale co słyszy? No przegrał! On chyba zdaje sobie sprawę, że przegrał.
Nie, wygrał.
Zahamowa.
Tylko jedno zadanie przegrał.
Dobra, wymaś swoje torby i się rozpakować.
Aha.
Dobra, rozpakuj walizę i możesz się zakwaterować.
Ja bym chciała coś wtrącić, ma taki sam tatuaż jak my.
No właśnie nie wiem, dlaczego on zrobił ten sam tatuaż.
No. <laughs> Ale w sumie to jest, kurde, duże poświęcenie taki tatuaż, jakby nie patrzeć. Nikt tak o sobie tatuażu nie robi.
No niech ten tatuaż cię przekona, no.
Zobacz.
Wszedł kurde do bagna, zjadł jajka.
Dobra, już nie bądźmy tacy, nie? Już nie bądźmy tacy. Ale wiesz, że film powinien wyglądać inaczej.
To powinno być uczciwe.
To powinno być uczciwe.
Proszę cię, zlituj
No i było.
Nie było.
się. Było.
Nie było.
Było.
Oszukaliście,
Tak,
Dobra, nie odzywaj się, potrzebuję trenera, człowieku.
przegłosowaliście nas.
Dobra, niech ma tego trenera, niech ma kolegę, niech się cieszy.
Weź się odwal.
Znalazłeś przyjaciela.
Kamuś, nie pożałujesz.